Razem, man.
Bezkontaktowy! Uwielbiamy bezkontaktowe
Nie.
Jest!
wyścigi!
Siema.
Cześć.
Nie ma.
Siema. Siema!
Siemaneczko.
Nie ma!
Siema G T A O we świry.
Siema!
G T A.
Elo, elo, witamy.
Ej, ty też wybrałeś ten co my.
Grand Theft Autowe.
Kurde, pięknie.
O nie,
Wszyscy mamy
No nie jestem taki.
nie trafiłem!
te same. O, będzie
A kto ma tylko jeden inny kolor?
Jaki przypał.
Ja?
emocjonujący wyścig będzie.
Jak? Nie, jak? Flothar ma inny. Gdzie ty jesteś, Mati?
Emocje są cenicie!
Czemu ty tak zaspałeś? A nie, kto zaspał?
Ziomek, FooRmaN zaspał.
Ja.
FooRmaN, co się dzieje?
Ej, nie ma...
No powiedziałem, że nie trafiłem. No co, z- co z tobą jest?
A czemu nie ma bomby?
Hejka, co się z tobą dzieje?
<laughs> Co z tobą?
Dobra.
Co za zwątpienie.
O Jezu!
Skąd to zwątpienie?
Basta. Trzy sekundy.
Ale lubię tak jeździć szybciutko.
Basta. O Jezus!
O, ale ładnie za, za, zarąbałem po ściance, powiem wam, chłopaki.
No. Jeżeli film wygląda jak gówno w tunelach, no to po prostu przez tunele.
Ale to wygląda, ja sprawdzałem nawet u takich poważnych youtuberów.
To wyjmij te tunele i zacznij się szanować. <laughs>
Wow! Dobra,
Nie, nine,
Wow,
wywaliłem się.
nine, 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 nine,
wow!
A kurde.
dawaj, dawaj, jeszcze masz szansę.
Widać, to jest skillowym graczem.
Nie.
Ja nawet się nie
Chuj z
No.
spodziewałem tego.
kierownicy. Ja też.
Dlatego FooRmaN wchodzi na prowadzenie, wychodzi.
<laughs>
<laughs>
No
Na pewno.
Ale śmieszki.
nie, no i dobra, już G G.
Hmm, już koniec.
A nie ma tunelu aerodynamicznego, nie?
Nie.
To ten tunel ma cztery kilometry? Ostatni checkpoint był osiem lat temu.
Serio?
Nie, no jak?
E...
No ja, bo upadłem przecież.
Ej, to są takie randomowe boosty.
Aha, Mati, też się cofałeś?
No jaha.
No i jaha.
A, no to... No jaka?
O, o, co tutaj?
Ej, chłopaki, zatrzymajcie się.
Jezu, jak ja dawno nie grałem w G T A.
O Boże, nie!
My graliśmy ostatnio.
No, my często gramy.
Ale mną śmigło!
Super.
Ej, uwaga, tam jest pseudo-boost. On trolu, to jest trolujący boost.
To są.
Mnie
To on
Nie,
zatrzymał.
troluje.
mnie
Co?
On troluje.
zboostował.
On troluje.
A mnie zatrzymał. Mnie...
Aha, bo były takie randomowe. Ja najechałem akurat na boosty. Może gdzieś po drugiej stronie były te. Były
Nie, nie, nie,
Antyboost.
O, co to to jest?
zwalniacze.
nie, nie.
Kto to jest? Kto jest przede mną?
E, ja jestem sobie przed tobą.
Floty. Hejka, misiu.
A nie może... Znaczy bym się zatrzymał, ale no...
Ale jestem no, centralnie za tobą.
A, no to spoko.
Ale jestem centralnie za tobą.
Więc co ty chcesz?
I Jezu, jaka rampa!
Co ty chcesz się zatrzymywać, ziomeczku?
Jaki zjazd!
Jezu, jaka rampa!
Ale zjazd.
Hardkorowy. Czy ja trafię?
No, też miałem taki zjazd niedawno.
O kurwa, ale fajne.
Czy ja trafię? O Jezus!
Ram pam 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 ram.
Ale Stefan!
Jezu, jak ja tutaj zakręcam. Ej, patrzcie na te e, piękne wojaże górskie.
Co ja mam tutaj robić?
O Boże, o Boże. Ja! Ale cudo!
Co się dzieje?
Jezus!
Ej, jaka...
Ej, zacząłem zbaczać z kursu i trafiłem idealnie w pętlę.
<laughs> Serio?
No.
Zbaczał z kursu, ziom.
Na pewno zobaczę na odcinku.
Płaczę z kursu.
Na
No ja też.
Ej, to już tylko jedno okrążonko było.
pewno.
No i mistrzu.
Dobra, jestem czwarty. Jestem czwarty. Co tam?
Robiłem
A co się stało, Flothar?
Kurde.
salto w tył, jak, jak... O Jezus, skręcam.
Uderzyłem w kawałek tunelu.
Aha, przykro mi troszkę, Michał.
Tam, gdzie ja idealnie traf trafiłem pewno.
No spoko.
Trafiłem.
Wtrafiłem.
Jezu, boję się, że spadnę i umrę, nie? Idealnie spadłem. No i to jest właśnie.
A to co? Go salto, go salto.
Powrót, mano. Ja zrobiłem salto w tył.
Podwójne się zdąży nawet. Podwójne.
siedemnaście sekund.
Dobra, ufam ci, ufam ci. Podwójne, go
Podwójne, ale
Nie, to
podwójne.
potrójne już się nie da.
spokojnie, to jest tyle miejsca, że ten, że nawet poczwórne.
Dobra, go potrójne.
Nie,
Nie no.
Serio, aż tak dużo miejsca tam jest?
potrójne nie da rady. Nie, na podwójne idealne.
Dobra, oh my god. Oh mein god! Mein kurwa god.
Ej, bo nie widzę nic. Dobra, teraz widzę was.
Go po...
Ale on wylądował czy nie? On wylądował czy nie?
FooRmaN...
O Jezu.
Co się dzieje?
Go potrójne.
Aha, tu jest... Dobra, tu jest mapa.
Go potrójne, go
Spokojnie, no.
Ja?
Go
potrójne.
Potrójne?
poczwórne.
No.
Dobra, potrójne elo.
Zrób jedno do przodu, jedno do tyłu.
Jedno bokiem jeszcze.
No. Ogólnie nie polecam, bo zaczniesz tak wariować, że
O Jezu.
O.
no.
Dobra, ja już, ja już opanowałem.
Uuu, jak ładnie.
Nauczyłem się.
Floti.
Dzień dobry.
Proste.
Ja też chciałem...
Nie!
Ja,
U...
<laughs> Nie zdąży!
ja też nie zdążę, no.
Jest!
Dobra.
Ukończyłem.
Zdążyłeś?
Wow.
Ukończyłeś?
No, ukończyłem. Trzy!
Mati, a co się z tą stało? Skąd to zwątpienie?
No, go potrójne. Go potrójne.
<laughs> Go potrójne.
Tyle mogę powiedzieć.
Ej, ty, ja myślałem, że ja jestem czwarty.
No bo byłeś, ale potrójne
Serio.
Bo byłeś.
poszło.
Aha.
Jezu, ale ja myślę, że Flothar nie zdąży.
<laughs> Ja też myślałem, że nie zdążę.
Ej, ej, ej! Wow!
To właśnie ten wyścig.
To, to jest ten wyścig, bez kitu.
Tak?
Tak, to jest ten wyścig dla nas na stówę.
Uwaga.
Tak, dlatego jest różowy, tak?
Więc jeśli macie jakieś odcinki, yy, wyścigi, pod, nie podsyłajcie.
Nie, nie. No.
Ej, no o co chodzi?
<laughs> Ty, ale wygląda trochę profe- profesjonalnie.
No zobaczymy, no o co chodzi, no.
Jezu, ty mnie jak,
Ale to jest na pewno ten?
Zobaczmy się.
jak hejtuje.
Kto? No mi kazali.
Kazali ci hejtować?
Ej, guys, ale to jest na pewno nasz? Ten...
Tak, na stówę, bo FooRmaN przecież podawałeś nazwę. Ty...
Którą stroną? Aha, tu jest kontakt.
A, bo tu jest kontakt.
A, jest kontakt, super!
No.
Ej, no, ominąłem checkpoint.
To...
Dobrze.
Hihi, po co?
No już.
Ech.
Po co?
Ech, od nowa muszę zacząć.
No i po co to zrobiłeś? Skąd to zwątpienie?
Ej! To jest? Ja
Dobra, nie.
O nie!
też checkpoint.
O nie!
Nie, nie, nie ominąłem.
Ja już przegrałem w tym
Om- ominąłem?
Nie ominąłeś, to jest Bóg.
momencie.
Ja pierdzielę się...
Bóg tej gry.
Wow.
Życia.
O, ominąłem?
Manoyek pewnie też błąd.
Nie, nie, ja ominąłem.
O Jezus.
Uuu! Tunel tuneli!
Jezu, jak to jest
Wow!
O kurde.
taki spad na dół?
O Jezu, szybko go, go nagrywanko, żeby była miniaturka.
Pionowy? O, dobry pomysł.
Go nagrywanko!
Wow.
Wow! Jak to jest dla nas, to szanuję.
Jakie tunele?
No.
Macie
Ja też.
X!
boosty.
O Jezu, myślałem, że wybuchłem.
Nie, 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 spokojnie.
Panowie, poczekacie na mnie, może gdzieś tam się zatrzymacie?
X wybuchłem.
Bo jak ładnie.
A po...
A myślałem, że ty jesteś obok nas, Manoyek, a to
Tak jest.
No
FooRmaN był obok.
Ja też myślałem, że piętnaście...
nie, no mówię, ja musiałem zacząć od nowa, ale teraz dobra, zrąbałem.
Znaczy, że też jesteś.
Ło, co tu się dzieje?
Wow, ale fajne!
Pętle śmierci!
O Jezus Maria.
Ja! To są lupy!
To ci śmierdzi. <laughs>
To są lupy! Lups, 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 lups!
Jezus Marian.
O co chodzi?
Jakie to jest
No.
Ej, fajne, po, pokos, po, co?
dobre!
I po...
Wow.
Co tu się odstanęło?
Dobrze, że jest ten y, zatrzymajka.
No...
Ale fajnie.
Ten...
Najlepsza zatrzymajka
Jak się rozpędziłem.
<laughs> Dobrze, że jest ten zatrzymajka.
w Polsce.
Ten Polsko.
Ta zatrzymajka zepsuła mi grę w tym momencie. Ej, jestem bardzo blisko was.
No jesteś obok nas,
Zatrzym.
No
ziomeczku.
No i świetnie, przyjaciele.
ziomeczku, spokojnie.
O, tutaj też będzie taki hardcore, Henry.
Tak?
What? Nie widzę, co się dzieje.
X D.
Wow, wow, ale w ogóle ta kamera wariuje
Dobra, widzę, co się dzieje.
No, no, strasznie.
fajnie.
Fajnie, nie fajnie.
Chyba tobie.
What the fuck?
Ej!
Co to było?
Boom!
Dobra, jadę, jadę, jadę. I czy dojadę na
Zajebiste!
Dobra.
autostradę? Aha, ale by fajnie
No.
O kurde.
ściągnęło tak na dół.
Co?
Cześć, mano.
Hejka, mano.
Cześć, możesz mnie, możesz mnie nie rozwalać?
Co za rymowanka?
Dobra.
Jasne, spoko. Oczywiście, że mogę.
Teraz jadę tamtą, bo nie jechałem tam jeszcze.
Dobra, powodzenia ci życzę.
No ja też właśnie.
Dzięki, przyjacielu. Bawcie się dobrze po lewej stronie.
No, supi.
Wy też.
Dobrze, za, za, zaraz się spotkamy, koledzy, tutaj
Opcji, kurwa, Daisy!
Jo!
patrzcie.
Co? To też było piękne!
Widzicie? Jesteśmy już przy sobie.
O. Fajnie, fajnie.
Tylko tutaj będzie ciężko raczej jakoś zrobić.
Jesteśmy już przy sobie.
O nie, ja, ale mi się to udało.
Alright.
No w ogóle to jest...
Ty, ale to jest
Dobra, <laughs>
Ale byłem
zajebiste.
się...
tutaj
Podsyłajcie więcej takich
Chciałem powiedzieć,
ubóstwem.
prac.
też mi się udało.
Ale to jest na pewno ten,
Się spaliłem.
Kurwa mać.
to co zrobił widz?
Tak na sto procent to jest to od widza?
Co wy robicie?
Tak, nas, bo podawał mi
No.
A jaka, no jaka jest nazwa?
nazwę FooRmaN. Eee,
That's what she said.
Lub...
no.
A nazwa nie była X D D D przypadkiem?
That's what she said.
Nie, that's what she said.
Nie, nie, nie.
To był opis.
Tak się nazywał wyścig.
Tak.
I tak się nazywał na tej. Bo wiem, bo dzisiaj go jeszcze dodawałem przed nagrywkami.
No i super, w takim razie y, gratulujemy
O, cześć Mati, dzięki.
<laughs> No hejka.
wam.
Ja sobie tyłem... O. Nie, ja spadłem.
Ej, bo byłem ostatni i już spisałem się na stratę, a tak naprawdę wystarczyło uwierzyć w siebie.
Dobra. Zamknij
Dobra, mordy tam.
Zatrzymać to zwątpienie i po prostu uderzyć w stół.
pysk.
Powiedzieć basta.
Powiedzieć sobie.
Powiedzieć basta i, i można wygrać.
Pierdolnij się w łeb, a nie w stół, kurwa, stół zepsujesz.
Ja jestem tak daleko, ja nawet nie ukończę tego wyścigu.
Nie, no ty dobra, ty jesteś.
Ukończysz, jesteś sekundę za mną według tego. A, i trzydzieści sekund za nimi.
No.
<laughs>
Ale dobra, trzeba liczyć
Bum, bum,
Aha, Mati też.
na to, że oni się
bum.
Znowu z, znowu z Furmanem jestem, kurde.
rozdupczą na czymś.
Dobra, i znowu ten fajny tunel.
No.
Znaczy, no na pewno się rozpuści, rozpuścimy na czymś z Furmanem jadąc zaraz obok.
No.
Dobra,
Oh.
Ja pierdykam.
jednak, jednak bez kapy.
Ale on... obróciłem się
A to tak
No.
zarąbiście.
fajnie spadam z tego, bo ja tak wylatuję bokiem z tej pętli takiej ostatniej i tak spadam na prosto koło, jak
Dobra.
Aha.
kot. Jak kotek.
To w sumie fajnie, nie?
No najlepiej.
Najlepiej, kurde.
No jak, jak, jak kicioł, jak kiciuś
Tak mi się wydaje.
I bardzo bym chciał pojechać tutaj jednak cztery okrążenia, a nie trzy.
taki ładny mały.
Troszkę mi smutno, że zmieniło się.
Dobra, daj spokój.
No tak. Fajna mapka.
Nie, no jest fajnie, jest naprawdę fajnie. Czy mi się uda teraz obrócić? O, pięknie.
Nie kozacz, Adrian.
<laughs> Dokładnie.
pięćdziesiąt sekund tylko mam do Furmana. Na pewno ukończę ten wyścig.
To co ty zrobiłeś, bo do mnie masz dwadzieścia osiem.
Yy, dwa razy się wywaliłem.
U mnie ma pięćdziesiąt dwa.
Ze trzy w sumie. No wiesz jak jest.
No tak, Mati, ale ty masz dwadzieścia sekund do nas, więc...
No nie, Manoyek! <laughs> Wyprzedził.
No może chcę mieć tyle.
Ej, a poczekacie na mnie, żebym ukończył wyścig?
O nie, straciłem. Oczywiście.
Dobra.
Dzięki.
Dobra, ja jadę plecami, elo.
Kurwa, znowu się w tym samym momencie wyjebałem.
Ja też właśnie się wywaliłem ple na
No ja też.
A ja jeszcze się nie wywaliłem.
plecki.
Go. Manoyek, jesteś pierwszy?
Go plecy?
No proszę, Manoyek wygrał, pomimo te,
No.
Uuu.
tylu problemów.
A płakał, jak, a płakał.
Czyli no. przerwa, przerwa zrobiła mi dobrze w G T A, muszę przyznać.
Tylko przerwy ci robią dobrze.
Aha, bo to jest trzecie okrążenie. Ja myślałem, że to jest koniec już.
Myślałem, że się wydupczę, ale jednak nie.
Nie. Kurde.
No. Możecie powiedzieć, że to fart, ale ja powiem, że to czysty skill.
Też się próbowałem wydupczyć, ale... Ale dwa żebra mi przeszkadzały.
I wiecie, że ostatnio wbiłem sześćdziesiąty dziewiąty poziom w G T A. Chciałem sobie zostawić na odcinek, ale niestety wbiłem siedemdziesiąty.
A.
Bym ci powiedział, ile mnie to obchodzi, ale...
Ale wiesz, ile.
Ale...
Ale szkoda strzępić ryja.
Dokładnie. Gratulacje, Mano.
Dzięki, przyjaciele.
Ej, słuchajcie, naprawdę, poczekajcie na mnie, chłopaki.
Dobrze.
Ja bym na was poczekał, wiecie o tym, nie?
Wie...
Oczywiście.
Stary.
Ty zawsze na nas czekasz.
Jacha.
Właśnie wiemy, dlatego spierdalamy.
Przecież to, jak ty wygry- jak przegrywasz, to tylko dlatego, że czekałeś, aż my pojedziemy do przodu.
No.
Mhm.
No wiadomo. <laughs> Tylko i wyłącznie.
Johnem Cenem zrobiłem.
Dokładnie.
To nie jest tak, że jestem słaby.
Mhm.
To nie jest tak, że masz zwątpienie.
Kurwą?
Ty po prostu wierzysz w nas.
Nie wiem, co się ze mną po prostu dzieje.
<laughs>
Go! Dojechałem.
A, koniec wyścigu.
O, proszę. Gratuluję, Mateuszu.
Flothar też da radę.
No.
Flothar, nie wąt w siebie.
Mhm. No nie.
Pierdolnij w stół.
Basta.
Basta!
I dasz radę właśnie.
Ale przynajmniej byłeś blisko.
Jesteś blisko, jesteś za zakrętem, tuż za zakrętem.
Dobra, za tym.
Jezus!
Jest jeszcze kilometr.
A.
Dzięki.
Ale nie zwątpiłeś w siebie,
No to jest
No nie, jechałem do
jechałeś do końca.
najważniejsze.
końca.
No właśnie, nie było zwątpienia.
Dokładnie. Czas cztery pięćdziesiąt cztery.
Nie to co czasem nas... If the...
Ej, panowie, to co?
Please the real Slim Shady.
Biggest Tube
Please stand up.
Slip, slip, shady.
Curse. Tak się nazywała ta mapka.
Curse. O
Patrzcie, jakie
O kurwa.
kurde.
hardkorowe rzeczy.
Ale pamiętajcie, że to jest bezkontaktowy.
I zakręt. Kto wybrał te dwadzieścia?
Bezkontrolny to jest ziomek.
Kto wybrał te dwadzieścia?
No ja, co?
A mieliśmy wziąć F M J.
A to tego nie słyszałem.
No.
Stary, kurwa pięć
No ale serio.
Oj, serio?
razy mówiłem, że F M J.
Pięć razy mu... Z sześć.
Ale tak bez kapi.
Ale ja
Pięć razy.
Bez kapi.
bez kapi nie słyszałem.
Ja pier... Polak.
Ale dobra, no jak wygram, to dlatego, że miałem skilla, a nie lepszy samochód.
No na pewno, już nam odjechałeś na pięć kilometrów, dlatego, że masz skilla, tak?
Mm.
No tak.
Za chwilę się zdenerwuję, za chwilę się...
Co się stało?
Te dwadzieścia?
Nic.
Jezu, to tak cały wyścig wygląda.
No tak, to, to po prostu będzie naj, najciekawsza mapka <laughs> na świecie.
Przez dziesięć kilometrów, kurwa, iks D.
czterdzieści... Nie. Mam nadzieję, że komuś się podwinie z was noga.
I jeszcze ten, jeszcze ten Polak wziął szybsze auto i dlatego jest od nas pięć kilometrów dalej. Nie to, żebym
Dokładnie tak.
Dziesięć.
buldopował, ale troszkę mnie to boli.
Buldopował.
Ej, ja nawet nie mogę doskoczyć do kolejnego checkpointa.
Ból dopy. <laughs> Co?
No, coś jest nie tak. Ta mapa jest chyba popsuta. Dlatego ma pięćdziesiąt procent.
Że...
Bo jest słaba po prostu.
Mm.
Jak patrzę w dół, to nie, nie widzę nic innego poza tymi jebanymi y, tunelami.
Dokładnie.
No, w sumie. Ej, rzeczywiście.
A nie, potem się robi inaczej.
Tak, potem się robi ciekawie.
No,
Ostatnie, ostatnie
W
jest, jest,
metry to jest po
drugą stronę.
no.
prostu najciekawszy moment. A nie, faktycznie tam jest jakieś wyprostowanie.
O, faktycznie chłopaki, jestem winnym.
Nie, dobra, dobra, to...
Te, po prostu ten wyścig będzie tak dobry, że on
Wow.
Tak jest.
będzie w bitrate kurwa dwa tysiące.
<laughs> No, ten cały wyścig będzie wyglądał jak gówno.
Ojej, tu jest, tu trzeba coś przeskoczyć. Patrzcie, ej.
Ale na farcie, bo nie patrzyłem, co się dzieje.
Tutaj już jest co innego. No i to, to już było jakieś, wiesz, urozmaicenie.
Kurde, nie wiem co... Ła!
Jezu.
Czemu pojechałem w tę stronę?
No nie, ja macham myszką i nie wiem, co się dzieje.
I zobaczcie, jak Mati odjechał, no.
No ja też tak zrobiłem i kurde pojechałem akurat po ścianie, która nie ma ściany.
Najgorzej.
A.
<laughs> Jakkolwiek to nie brzmiało.
Ty, powiem wam, że fajnie się jeździ tym T
Tak?
Te dwadzieścia, tak?
dwadzieścia. Ale nie, serio, nie słyszałem. Nie, bo się wyłączyłem kompletnie na czas lobby, przepraszam.
Nie, no rozumiem. Ja też nigdy nie słyszę. <laughs> Kek.
Wyjeb mu flotar.
Nie. <laughs>
Potwierdzam.
Wypadłem poza mapę, chłopaki.
Kocham to jego <laughs> takie powstrzymanie tych przekleństw, które idą.
No bo ja... Się cisną na me usta.
Albo z taką wielką pałę.
Ja na przykład mam bardzo ładnego shota, jak, jak nas zrajdowali w Raście. Jakby tam ładne
O, ja też mam.
A
zdjęcia
Ja widziałem...
no.
padły.
On jest nawet na YouTubie.
Kiedy? Dzisiaj?
Nie.
Ja nie widziałem tego.
Ja ci wyślę potem.
Nie widzieliście? Wyślę wam po, po nagraniu, okej?
Ja im wyślę, okej?
Ale dobra, zostawię łapkę w dół.
Nie, weź się, weź się uspokój. Ej, nie, no to jest najlepszy wyścig, jaki grałem chyba.
A to jest to... No bez kitu, co tam u was chłopaki, jak tam wam dzionek mi mija?
Bez kitu. <laughs> Jak tam życie?
Obudźcie mnie, jak to się skończy.
A jak wam idzie w szkole?
A bardzo dobrze.
A cieszycie się
Fajnie,
No,
na powrót do
fajnie.
bardzo dobrze, wakacje
szkoły?
Piątka z przyrody.
mam.
O, proszę.
No ja dzisiaj z religii dostałem szóstkę za modlitwę i za y, ten referat o Janie Pawle drugim.
O, a jaką modlitwę?
Y,
A ja za całowanie księdza w śmie- ten, po kolanowym śmietanie.
Kolanka?
no.
Też przeżywałem.
Po śmietanowym kolanie.
W sumie dzięki temu miałem szóstkę z religii.
No a ja myślę, że dlaczego? Ja mam panią
Dwójki.
Dzięki całowaniu po nóżkach.
katechetkę.
Uuu. To gdzie ją całowałeś?
W kolanie, no.
Po różańcu.
<laughs> Wróżaniec.
Ruszanie.
Jak to jest możliwe, że my sobie jedziemy ten wyścig, ale Mattyniu pięćdziesiąt dwie sekundy?
No bo Mattyniu ma dobre auto.
Jest.
Pierwszy...
Popełnił samobójstwo!
Ja nie popełniłem ani jednego błędu.
Pierwszy raz się wyjebałem.
Nie popeł... O Jezus.
O, nie tylko ja tutaj chyba dedłem.
Nie popełniłem ani jednego błędu, a było ode mnie dziesięć sekund.
No, no ja byłem to, to samo, to samo miałem.
<laughs>
Go salto? Nie, nie.
O, ja, po, ja popełniałem, przyznam się.
Tym razem nie popełnię tego błędu.
Pomysł fajny, ale realizacja tej mapy średnia.
Nie no, Mati popełnij.
Gówno warta! E, czyli słaba.
Bardzo słaba.
I to jest jeszcze nie koniec.
No niestety, Mati już tam wjeżdża na metę.
To jeszcze nie koniec,
Tak?
No.
zostań ze mną choć jeszcze.
Nie dało się do, go dogonić, no. Znaczy, gdybym, gdybym tam się nie wywalił, to prawdopodobnie bym z tobą wygrał, nie?
Go salto, jeszcze mam szansę, jak zrobię salto.
No tak.
Ziomek, gdybym ja się nie wywalił, to, to bym wygrał z dziesięć razy lepszym czasem. Ale możemy gdybać tak cały czas.
No tak, bo, bo masz nowe auto, bo masz lepsze autko, prawda?
Gdyby, wiesz, gdyby Andrzej Duda nie, nie został prezydentem, to byś się z niego
Babcia była wąsem, to by miała dziadki.
Bo masz, bo masz, bo masz lepsze autko, prawda?
nie śmiał i byśmy się może nie znali. Nie.
Mhm.
Nie.
Nie no, ja myślę, że to będzie główny, główna część mojego odcinka.
Rucham psa jak sra, dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że wam się spodobała ta mapka.
Ej, tu ktoś był za mną! Lol, uda mi się ukończyć wyścig, chłopaki?
Tobą.
Nie.
Zależy, gdzie jesteś. Na którym jesteś checkpoincie.
No bo widzę Mateusz.
Nie, nie, nie.
Nie, nie uda ci się.
Serio?
No. Masz jeszcze tutaj musisz wylądować i potem jeszcze...
I tam jeszcze spaść w dół.
A, quality. <laughs>
No kurwa, elo.
A może to była ta mapka od widzów?
Nie, na pewno nie. Bo tam była coś tam po angielsku, a tamten opis był X D D D D.
Dobra. Nie no, nie było źle.
Super! A, ale widziałem metę przynajmniej. Jest!
Wow, zauważyłem.
Fuck!
FooRmaN, nie ukończyłeś?
No nie, no leciałem, już byłem w tym ostatnim skoku.
Byłeś daleko, furman.
Ja...
Nieskończono. Ale zajebisty pieniądz, ja... Gdzie są moje trzy miliony?
dziewięćset dwadzieścia trzy.
No, miało, miało być trzy miliony.